Witam, witam, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Patryk Rojo Rojewski z tej strony. A w dniu dzisiejszym kolejny wesoły unboxing. Tym razem padło na edycję Inkwizytora gry Dragon Age. Inkwizycja od BioWare, czyli programu, który najmiętnie od dłuższego czasu dla Was ogrywam w ramach poglądowych materiałów wideo typu gameplay bez spoilerów. A dzisiaj przyjrzymy się najbardziej wypasionej edycji. I na dzień dobry wita nas plastikowa obwoluta na wszystko z bocznymi wizualizacjami zawartości edycji, a także specjalnym wgłębieniem, specjalnym plastikowym jakby stelażyskiem na konkretną edycję gry. Albowiem EA Games stwierdziło, że zrobi coś takiego, że edycja będzie wspólna dla wszystkich możliwych wersji. Czy to konsole poprzedniej, czy aktualnej generacji, czy PC-ty. Po prostu wybierasz, decydujesz się na kupno edycji kolekcjonerskiej i wybrana przez Ciebie gra na wybraną przez Ciebie platformę jest montowana właśnie w to wieczko. Ale to jest zwykła plastikowa obwoluta. Przechodzimy dalej, zagłębiamy się mocniej. Ok, czyli mamy solidne, mocne pudło z bardzo fajną grafiką, logiem <clears throat> Inkwizycji. Wszystko jest stylizowane na taką troszeczkę wężową skórę węża obwolutę. Widzicie to w tym momencie. No jest to forma takiego, jakby nie było, kuferka, tak? No to zaglądamy w takim razie do środeczka. Fajnie, Perla będzie miała kolejną szkatułkę na swoje drobiazgi. Ok. Na wstępie powiem Wam, kochani, że byłem trochę zawiedziony zawartością edycji, albowiem nie było w niej nic, co ja bym lubił w myśl jakiejś konkretnej figurki czy koszulki. Ale okej, po kolei, kochani, przed nami pionki. Pionki, których używamy w grze podczas narad nad naszym stołem. Wojennym stołem narad, gdzie zwołujemy zebrania. Mamy coś takiego. Pachnie jeszcze, powiedzmy, że tak powiem, produkcyjnym sosem. Kolejna figurka. Proszę bardzo. Ok.
No, powiedzmy, że no okej. <laughs> Wyjmujemy kolejną. Proszę bardzo. Hops. Hops. Tak to wygląda. I kolejna w tym stylu. Proszę bardzo. Jedziemy dalej. Mamy potężną broszkę. I to na początku mnie intrygowało. Myślałem, że będzie to coś mniejszego, co będę mógł sobie, nie wiem, do swojego plecaczka, do paska przymontować, przyszyć, przyczepić. No ale coś takiego raczej niespecjalnie. Od razu wam powiem, że wykonanie tych elementów zostawia bardzo, ale to bardzo dużo do życzenia. Absolutnie nie jest to solidna konstrukcja, nie jest to coś pewnego, tylko coś, co powoduje, że zaczynamy się obchodzić z tym jak z porcelaną, a chyba nie tak to miało być. Czuć po prostu wykorzystanie jakichś słabych, takich dziadowskich, powiedzmy, materiałów, tak, przy robieniu tego. Widziałem też unboxingi zagraniczne i niektórzy dostawali to wszystko no mega pokruszone, tak? No ale dobra, jedziemy dalej. Na wszystko, jak widzicie, są specjalne otworki, segmenty w tych takich półeczkach, tak, zabezpieczających. Jedziemy dalej, kochani. Kolejna zajebiście przydatna rzecz, mega praktyczna, to bardzo lubię, pióro. <clears throat> Jedziemy dalej. To mnie rozjebało. Ja myślałem na początku, że to jest jakiś item DLC w grze, ale okazuje się, że nie. Kochani, zestaw wytrychów w skórzanej takiej obwolucie z paskiem materiałowym. Pytanie za 1000 punktów. Jak zeżeremy loda na patyku, to co nam zostaje? No i mniej więcej takie jest wykonanie. Praktyczny element numer 368. Nie będziemy w stanie przeżyć dnia bez tego elementu. Ok, mamy wytrychy, pióro i broszkę. A może zrobić z niej spodek? Na świeczkę?
Nieważne. Lecimy dalej. Kochani, tutaj mamy karty. Same karty wyglądają bardzo fajnie, albowiem przedstawiają one konkretnych bohaterów z samej gry przy wykorzystaniu tych bardzo klimatycznych grafik 2D odpowiedzialnych za konstrukcję ogólnie interfejsu, layoutu różnych elementów. Wiecie doskonale, o co chodzi. Wizualnie super sprawa. Praktycznie, no znów powiedzmy umownie. No mamy karty kolekcjonerskie po prostu, no tak to można nazwać. Jest ich mnóstwo. Taki troszeczkę artbook, tak? W formie kart. Jedziemy dalej. Mamy steelboxa, czyli możemy z tego pudełka, który był w tym momencie, przerzucić płyty do steelboxa. I powiem wam, wygląda on przepysznie, ale jest jeden problem. No chyba że stawiacie w ten sposób gry, jak ja big boxy. Ale co w sytuacji, kiedy ustawiamy je sobie w ten sposób? Gówno, bo nic nie widać, absolutnie. Mógłby być tutaj napis Dragon Age Inkwizycja. A tak to nie wiadomo, co to za szare, poszarpane metalowe pudło jest. W środku absolutnie nic konkretnego. Jakiś kod. Możecie sobie spisać. Ja już go mam. Nie wiem nawet, czy działa, ale okej. W środku mapa krainy Thedas. Okej. Lecimy dalej. To nie koniec zajebistych elementów. Następnie lecimy. Mamy, kochani, mapę. Mapa jest materiałowa, wykonana z takiej bardzo delikatnej, tak, tkaniny. Nie jest ona jakby taka mocna, solidna, ale co kto lubi. Jedni lubią tekturowe, mocne, solidne, inni lubią właśnie materiałowe, przedstawiające oczywiście krainę Thedas, świat gry, przedstawiony Dragon Age'a Inkwizycji. Mamy, powiedzmy, tutaj <clears throat> miejsca, które powinniśmy doskonale znać. Na odwrocie nie ma nic konkretnego. No tyle.
Lecimy dalej, kochani. Tutaj mamy notatnik. I notatnik jest bardzo, bardzo ok, jeśli chodzi o tą skórzaną obwolutę z logiem Inkwizycji. Wygląda to fajnie, RPGowo, solidnie, konkretnie. Fajnie, fajnie. Ja często korzystam z takich notatników podczas notowania wielu, wielu kwestii. Tu mamy specjalnie użyte takie stare, stare kartki. No, że były takie klimatyczne, RPGowe, pożółkłe. Ja chyba wiem, o co chodzi, ale dalej jest to wykorzystanie... No, powiedzmy, w żadnym tym elemencie nie czuć włożonej kasy za kupno tej kolekcjonerki. Wiecie, o co mi chodzi, tak? Mieliśmy Wastelanda 2, który kosztował tam niespełna chyba stówę, jeśli się nie mylę, czy coś takiego, czy Divine Divinity. I tam były kolektorki, które miały mnóstwo ciekawie wykonanych elementów, solidniej, no i były praktyczniejsze pod wieloma względami, no ale do tego zaraz przejdziemy. To naprawdę jest super. To mi się przyda. Ja lubię praktyczne podejście do tematu, tak? Praktyczne pod takim kątem, ekspozycyjne pod kątem figurkowym, tak? No tu też mam figurki. Lecimy dalej. A tu nie. Tu jesteś. Okej. Kochani, pora na monety. Wykonane, nie wiem, ani nie jest to steropian, ani nie jest to plastik, ani nie jest to metal. Nie wiem, co to dokładnie jest za tworzywo, ale jest bardzo lekkie. I jeśli chodzi o takie, nie wiem, no dalej jest świadomość takiej kruchości, tak, że zaraz to spuszczę i to się połamie w drzazgi, tak. Mamy 4 złote monety. Kochani, jestem zaskoczony. Jestem zaskoczony, że do tak genialnej gry, jaką niewątpliwie jest Dragon Age Inkwizycja, została wydana tak, delikatnie mówiąc, bardzo, bardzo słaba edycja kolekcjonerska. Do tej pory nie miałem okazji dokonać unboxingu gorszej, tak? Największy minus tego wszystkiego to jest no, brak praktyczności, tak? No, co nam po monetach, tak? Karty jeszcze trochę rozumiem, bo możemy popodziwiać sobie fanart, ale kto to tak naprawdę kurwa robi? Steelbox, którego jak ustawimy sobie bokiem, nikt z niego nie wynika. Broszkę inkwizytora, jak sobie przypniemy na klatę, to raczej nie zostaniemy potraktowani poważnie, na przykład w szkole czy gdzieś tam, ok?
Figurki. Ta figurka jest naprawdę ok. Ona mi się bardzo podoba. Wykonanie jest super. Pomysł, projekt ekstra. Ale wolałbym zamiast trzech takich śmiesznych figurek, które czuję, że się zaraz po prostu połamią, tak? Takich moloszków. Wolałbym mieć jedną porządną figurkę, nie wiem, randomowego inkwizytora, albo na przykład żelaznego byka, kurwa, warika. Cokolwiek, co mogłoby zagościć tu, a nie prowokowałoby pytania what the fuck is this? Wiecie, o co chodzi, tak? A nie taka pionki, no pionki, no. Kałamarz, tak? Super, kurwa, kałamarz. Pióro! To jest podstawa, patrzcie, kurwa. Tak, mam, zajebiście z tym inkwizytorem, kurwa, co jest? Wytrychy! No i mapa na wszystko. Mapa jest zajebista, bo teraz to odkryłem. Mapa jest zajebista, bo można to wszystko zajebiście zasłonić. Także kochani, zajebisty notatnik za taką cenę. No nie wiem, czy to jest kwestia opłacalna. Unboxing nie tylko ma zachęcić, unboxingi mają też w pewnym momencie przestrzec, ale to też wszystko zależy od indywidualnego podejścia. Czego oczekujemy, co chcemy i tak dalej, i tak dalej. Notatnik super. Steelbox byłby zajebisty, gdyby miał boczny napis. To wszystko w ogóle do śmieci. Kufer. Kufer jest ok, jak się wyciągnie te... O, właśnie. Jak się to wyciągnie i tą dolną w sumie też to można sobie coś schować, bo opakowanie jest bardzo ok. Aczkolwiek też nie grzeszy solidnością, bo no te zawiasy tak chodzą jak chodzą. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Wiecie, o co chodzi. No właśnie, że nie chodzi. Albo że chodzi ciężko i zaraz się to nam rozreguluje i wypadnie z zawiasów. Kochani, dobra, to by było na tyle. To była edycja Inkwizytora Dragon Age Inquisition, czyli jak zrobić zajebiście słabą kolekcjonerkę przy wykorzystaniu zajebiście nieprzemyślanych i turbo zajebiście niepraktycznych elementów. Co za problem? Co za problem? Ulepszyć Steelboxa z fajnym napisem, żebyśmy się naprawdę wyróżniali, a nie żeby zakończyło się to takim całkowitym no-name'em na półce. Co dalej? Mapa mogłaby być solidniejsza, tak? Jestem zawiedziony, bo jestem naprawdę mega fanboyem Dragon Age'ów, tak? I coś takiego to jest troszeczkę taki, no trochę potwarz, tak? Bo ja rozumiem, że paczka i tam pisało Made in China, no okej, bywa, tak?
Ale wykonanie tych elementów, zastosowane powiedzmy tworzywo, surowce, no to wołają o pomstę do nieba, wam powiem. Zrobić jedną porządną, fajną figurkę inkwizytora. Zostawić steelboxa, zostawić ten notatnik. Olać te wszystkie inne pierdoły w ogóle nikomu do niczego niepotrzebne i dać na przykład jakąś wypasioną koszulkę. Coś w tym stylu, żeby to się fajnie nosiło i fajnie prezentowało. A tak to ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Serio, nie mam pojęcia. To sobie wezmę ze wszystkiego. Kochani, serdeczna tarcza. Do następnego. To był kolejny unboxing. Patryk Rojo Rojewski. Światło rojone. Serdeczna tarcza. Trzymajcie się. Bum!